Cześć! Jakiś czas temu zrecenzowaliśmy sobie zestaw LEGO Creator trzy jeden jeden dwa zero Średniowieczny Zamek. Natomiast dzisiaj pokażę Wam konstrukcje alternatywne, na jakich zbudowanie pozwala nam ten zestaw. Pierwszą z nich jest taka oto wieża wraz z katapultą. Minifigurek oczywiście nie będziemy sobie omawiać, gdyż zrobiliśmy to już w recenzji, aczkolwiek muszę odnotować, że instrukcja pokazuje nam, żeby temu tutaj panu nałożyć zbroję, która wcześniej w tej podstawowej konstrukcji stała sobie gdzieś tam na stojaku. Na początek omówmy sobie katapultę oraz te dwie mniejsze konstrukcje. Pierwsza z nich to właściwie nawet nie konstrukcja, tylko po prostu taka skrzynka, w której znajdują się dwa pociski, które możemy sobie wystrzelić z katapulty. Natomiast druga to taka oto beczka ozdobiona okrągłym tajlem z nadrukiem przedstawiającym tarczę strzelniczą, do której możemy sobie ćwiczyć celowanie z tejże katapulty. Natomiast jeżeli chodzi o samą katapultę, przynajmniej wydaje mi się, że jest to katapulta. Może jakiś tutaj ekspert od średniowiecznej broni mnie poprawi, jeśli się nie mylę. Tak czy inaczej, działa ona tak, że za pomocą tej tutaj korbki nawijamy sobie tutaj ten łańcuch i przez to ten duży, ciężki element, który znajduje się z przodu katapulty, zostaje uniesiony do góry. No i kiedy to puszczamy, to ten duży, ciężki element leci w dół i przez to pocisk zostaje wystrzelony. Działa to naprawdę bardzo sprawnie i niejednokrotnie ten pocisk potrafi naprawdę bardzo daleko polecieć. Nawet przetestujmy to sobie. Umieśćmy pocisk o tutaj i wystrzelmy. Jak widzicie, poleciał naprawdę daleko, aż gdzieś mi tam spadł poza stół. Tak więc bardzo fajny mechanizm, bardzo fajna funkcja bawialna. Jedyne, do czego mógłbym się tutaj przyczepić, jeżeli chodzi o tą katapultę, no to może lepiej by było, gdyby była ona całkowicie zbudowana z klocków brązowych. Niepotrzebnie uważam jest tutaj ten szary czy ten piaskowy, no ale to jest taka pewna specyfika serii LEGO Creator. To jest przecież konstrukcja alternatywna, więc tutaj projektanci musieli budować z tego, co mieli. Przejdźmy teraz do omówienia wieży. Jest ona oczywiście w tym samym stylu co zamek. Mamy tutaj również te charakterystyczne fragmenty żółto-brązowo-granatowej zabudowy. No i właśnie, jeżeli posiadamy dwie sztuki tego zestawu, to możemy sobie tą wieżę z zamkiem połączyć, gdyż znajdują się tutaj z tyłu takie oto zaczepy, takie same jak te, których używaliśmy do łączenia poszczególnych segmentów zamku, więc wieża może zostać wykorzystana jako dodatkowy moduł do zamku, aczkolwiek z powodzeniem może również stanowić osobną konstrukcję. Tutaj z przodu znajdują się schody prowadzące do drzwi wejściowych. Są takie potężne, wielkie drewniane wrota, które oczywiście możemy sobie otworzyć i wejść do środka. Ale to zrobimy dopiero za chwilę. Na razie omówmy sobie wieżę od zewnątrz. Mamy tutaj odrobinę terenu, odrobinę wody, gdzieniegdzie rosną sobie jakieś roślinki. No i jedna rzecz mi się tutaj troszkę nie podoba, mianowicie ułożenie tych płytek. Tych tutaj półokrągłych płytek. No po prostu uważam, że trochę mi to psuje ten kształt, że te płytki nie do końca się ze sobą stykają, tylko jedna jest ustawiona tak trochę dalej. No po prostu jakoś tak mi to nie pasuje. Ale dobra, to jest raczej taka niezbyt ważna rzecz.
Tutaj mur jest częściowo porośnięty przez jakąś roślinność, znajduje się tutaj również takie oto okienko. Z drugiej strony z kolei mamy taką oto skałkę, częściowo porośniętą jakąś roślinnością. Mogłoby się wydawać, że jest to zwykła skała, otóż nic bardziej mylnego, gdyż możemy ją sobie w ten sposób odsunąć, gdyż jest ona umieszczona na zawiasie kulkowym. I mamy tutaj tajne przejście. Tutaj natomiast znajdują się dwa gargulce. Bardzo pomysłowo zostały one zbudowane. No, są to bardzo proste konstrukcje, ale jak najbardziej sugestywne. Od razu można się domyślić, że są to właśnie gargulce. I bardzo podoba mi się, jak pomysłowo one zostały zbudowane, aczkolwiek, hmm, no nie wiem, jakoś tak po prostu te dwa gargulce składające się z takich dużych dwóch elementów łuków, umieszczone tak tutaj po jednej stronie, trochę mi psują sylwetkę tej wieży i jakoś tak po prostu niezbyt mi tutaj pasują. Idąc wyżej, tutaj nawet znalazło się jakieś uszkodzenie w wieży. No i zwisa sobie tutaj taki oto duży czerwono-biały sztandar. Tutaj znajduje się taki oto właśnie fragment tej charakterystycznej zabudowy. I mamy tutaj okienko, przez które wystaje teleskop. Do niego sobie zaraz przejdziemy przy omawianiu wnętrza. No i przechodzimy do samego szczytu wieży. Jest ona wykończona podobnie jak te wieże, które znajdowały się na przodzie zamku. Mamy tutaj blanki i mamy znowu te tarcze, które możemy kojarzyć z serii Nexo Knights. Z tą różnicą, że znajduje się tutaj kolejny taki oto fragment tej charakterystycznej zabudowy. Bardzo fajnie zostały tutaj wykorzystane te zaokrąglone elementy z oknami. No i wykończone jest to wszystko takim oto bardzo ładnie się prezentującym granatowym daszkiem, do którego zostały tutaj jeszcze gdzieniegdzie wkomponowane takie szare elementy. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. No i znajduje się tutaj jeszcze niebieska flaga, która sobie na szczycie tej wieży powiewa. No dobra, wieżę od zewnątrz mamy omówioną, zajmijmy się więc teraz jej wnętrzem. Tym razem pojedziemy sobie na odwrót, od góry do dołu. No i znowu mógłbym się czepiać, że nie ma tutaj żadnych drabinek prowadzących z jednego poziomu na drugi, no ale jest tutaj bardzo niewiele miejsca i raczej ciężko byłoby je tutaj zainstalować. No i na samej górze nie mamy nic. Trochę szkoda, aczkolwiek rozumiem, że jest to takie stanowisko obserwacyjne, więc mamy tutaj trochę miejsca, żeby sobie minifigurka mogła wygodnie stanąć i obserwować przez te okienka, czy nie zbliża się jakiś nieprzyjaciel. Tutaj natomiast niżej mamy zapewne pracownię jakiegoś czarodzieja, albo być może jakiegoś alchemika, no bo spójrzcie, co tutaj mamy. Jakieś kryształy, jakaś książka, swoją drogą całkiem fajnie zbudowana, no i ten wspomniany już wcześniej przeze mnie teleskop. Chyba moje ulubione pomieszczenie spośród tych wszystkich, jakie w tej wieży możemy znaleźć. Tutaj niżej mamy takie oto malutkie pomieszczenie, w którym siedzi sobie taki oto zbudowany z klocków. Hmm, właściwie nie jestem pewien, co to właściwie jest. Czy to jest jakiś malutki smok, czy może jakiś ptak, może jakiś feniks? Chyba skłaniałbym się raczej bardziej w stronę smoka.
No bo spójrzcie na ten jego pysk, bardziej mi to przypomina raczej smoka. Aczkolwiek, no właśnie, no jak zazwyczaj, pomimo że nie jestem fanem tych konstrukcji zwierząt zbudowanych z klocków z Creatora, to zawsze staram się jednak docenić. Natomiast tego smoka, no po prostu niezbyt mi się on podoba. Sam fakt, że nie jestem właśnie pewien, czy to jest smok, czy jakiś ptak, czy w ogóle nie wiadomo co, no po prostu niezbyt mi się ta konstrukcja podoba. Tutaj niżej natomiast znajduje się taki, można powiedzieć, główny hall, gdyż tutaj właśnie prowadzą drzwi wejściowe, no i tutaj znowu nic nie mamy. A szkoda, przydałaby się chociaż jakaś beczka, może jakiś stoliczek czy coś takiego. No i tutaj na samym dole znajduje się loch. Mamy tutaj kraty, które możemy sobie oczywiście otworzyć i wsadzić tam jakiegoś nieszczęśnika. Aczkolwiek no właśnie, jak już wam wcześniej pokazałem, jest tutaj pewna droga ucieczki, mianowicie to oto sekretne przejście. Podsumowując, uważam, że jest to prześwietna alternatywa. Powiedziałbym wręcz, że niemal równie dobra co model podstawowy i przegrywa z nim chyba przede wszystkim tym, że jest po prostu dużo mniejsza. Zresztą spójrzcie, ile elementów mi zostało, no naprawdę bardzo dużo. Ale mimo to ta wieża prezentuje się po prostu przepięknie. Co prawda znalazłem tutaj trochę jakichś pomniejszych wad, ale takie moje ogólne wrażenie jest niesamowicie pozytywne. No dobra, przejdźmy teraz do drugiej konstrukcji alternatywnej. Druga konstrukcja alternatywna to taki oto fragment zamkowych murów z wieżą, wiatrakiem oraz jakimś straganem. I poza tym mamy tutaj jeszcze dwie mniejsze konstrukcje i od nich sobie właśnie zaczniemy. Pierwsza z nich to taki oto stragan z czerwonym daszkiem. Możemy tutaj kupić broń oraz zbroję. Tutaj wisi sobie jeszcze jakaś niebieska flaga. Tutaj mamy jakieś roślinki. No, bardzo ładna, estetyczna konstrukcja. Natomiast druga to takie oto drzewko, na którym siedzą sobie dwa zbudowane z klocków ptaszki. Na liściach wyrastają tutaj jakieś różowe prawdopodobnie kwiatki. Jest do tego drzewa przymocowana tarcza strzelnicza, do której możemy ćwiczyć strzelanie, na przykład z łuku. Rośnie sobie tutaj jakiś grzybek, tutaj przysiadła sobie żabka. Tutaj jeszcze są jakieś roślinki. No ogólnie bardzo fajnie się to drzewko prezentuje. Przejdźmy jednak do głównej konstrukcji, jaką jest ten oto fragment murów. Składa się on z trzech segmentów połączonych ze sobą za pomocą zawiasów, więc możemy je sobie ustawiać w różnych konfiguracjach, jak tylko nam się podoba. I tak, jeśli posiadamy ten zestaw w liczbie większej niż jedna sztuka, to ta konstrukcja również może zostać wykorzystana do rozbudowy zamku, gdyż tutaj również mamy te zaczepy, za pomocą których możemy ją połączyć z innymi elementami zamku. No i co, omówmy ją sobie, zaczynając od lewej strony, znajduje się tutaj wieża, bardzo podobna, wręcz prawie że identyczna do tych, jakie widzieliśmy na przodzie zamku w tej podstawowej konstrukcji. Jest oczywiście wykończona blankami, mamy tutaj te tarcze znane z serii Nexo Knights, z tyłu powiewają sobie jeszcze dwie niebieskie flagi. No i tutaj z przodu mamy takie dwie duże flagi, jedną białą, drugą czerwoną i znajduje się tutaj jeszcze tarcza z godłem czarnych sokołów. Tutaj następnie mamy trochę wody, być może jest to jakaś rzeka przepływająca przez te mury albo jakieś jeziorko.
I następnie widzimy stragan, na którym sprzedawane jest jedzenie. Ma on taki bardzo fajnie wyglądający granatowy daszek. No i mam tutaj takie stoisko, na którym widzimy bagietkę, ser oraz prawdopodobnie pieprz i sól. Tam z tyłu znajduje się jeszcze piec, tutaj skrzynka, a w niej zielone jabłuszko. No i tutaj mamy jeszcze beczkę, obok niej złoty kielich i kranik, z którego najprawdopodobniej leci woda i tutaj stoi sobie wiaderko, do którego można ją sobie nabierać. Idąc dalej, mamy tutaj wiatrak zbudowany w tej charakterystycznej dla tego zestawu kolorystyce, czyli żółto-brązowe ściany oraz granatowy daszek. I mamy tutaj pewną funkcję bawialną, mianowicie z tyłu znajduje się taka korbka i kiedy nią kręcimy, to wiatrak obraca się. No bardzo fajna funkcja bawialna. Przejdźmy teraz do wnętrza. No i nie da się ukryć, że jest tutaj troszkę pusto. No okej, niby jest to jakaś przestrzeń, po której minifigurki mogą sobie chodzić, mogą te mury patrolować. I są tutaj schodki, za pomocą których mogą sobie tutaj wygodnie wejść. Tak, w końcu ktoś w tym zestawie zadbał o schodki. Jestem bardzo z tego faktu ucieszony, a pod tymi schodkami znajduje się skrzynia. I ciekawe, czy znajdziemy tutaj jakiś skarb. Uuu, otóż nie, skarbu tu nie ma, ale są kości. No, dość makabrycznie jak na zestaw LEGO, nie powiem. Jeżeli chodzi o wnętrze tej wieży, no to tutaj na górze stoi sobie jakaś świeca, a na dole znajduje się loch. Tak jest, w każdej z trzech konstrukcji w tym zestawie mamy loch. Możemy tutaj oczywiście wtrącić jakiegoś nieszczęśnika, znajduje się tutaj się tam ławeczka, więc warunki nie są tam aż takie straszne, przynajmniej może sobie usiąść. Tutaj jeszcze podwieszona jest pochodnia. No i to w sumie tyle. No nie da się ukryć, jest, jest tutaj dosyć pusto. No ale chyba po prostu taka jest specyfika tej konstrukcji, że ona bardziej tętni życiem od zewnątrz, aniżeli od wewnątrz. Podsumowując, jest to bardzo przyjemna konstrukcja alternatywna, być może nieco słabsza od tej poprzedniej, ale wciąż jak najbardziej dająca radę. Tak więc obie konstrukcje alternatywne w tym zestawie uważam za bardzo udane. Chociaż ten zestaw ma to do siebie, że doskonale widać tutaj, która konstrukcja jest tą główną, tą najważniejszą, a które są no takimi dodatkami. Tą najważniejszą jest oczywiście zamek, gdyż te dwie alternatywy po prostu wykorzystują bardzo niewiele elementów. Bardzo dużo elementów zostaje po zbudowaniu ich, no spójrzcie, ile klocków mi tutaj zostało. I podobnie było w przypadku tej wieży. Więc mówię, widać tutaj po prostu, która konstrukcja jest tą główną, tą najważniejszą i myślę, że każdy, kto kupi ten zestaw w jednej sztuce, nie będzie się długo zastanawiał i po prostu wybierze, że tą konstrukcją dla niego domyślną, tą, którą sobie zbuduje, tą, którą postawi na półce, będzie zamek, aniżeli któraś z tych dwóch alternatyw. No ale nie zmienia to faktu, że zarówno jedna, jak i druga z tych konstrukcji alternatywnych są w mojej opinii bardzo dobre. Tak więc to było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się. Cześć!